Witam ponownie w mojej kuchni, mam na imię Leszek. Dzisiaj będziemy robić przepyszne takie ciastka, tutaj bardzo popularne w Szkocji. W środku one wyglądają tak. Takie ciastka z jabłkami. Jabłka będziemy najpierw karmelizować, tak podsmażać ładnie. Ciastka są rewelacyjne, bardzo polecam obejrzeć, a potem upiec. Także zapraszam do oglądania. Kolejny przepis, który wygląda dosyć skomplikowanie, a tak naprawdę jest dość prosty. Jest bardzo prosty tak naprawdę. Każdy może zrobić. To, co tutaj dodałem, to 200 gramów mąki i do tego dodam 2 łyżki cukru. Tak, znaczy to jest cukier puder, takie kopiaste łyżki cukru pudru. To jest bardzo ważne właśnie, żeby zrobić dobrze to ciasto na zewnątrz, żeby ono było chrupiące, takie cieniutkie, chrupiące i smaczne przede wszystkim. I żeby, no bo jak kupuje się w sklepach, dosyć często, no może nie tyle często, ale czasami, może tak jest lepiej, czasami kupuję właśnie ten w Szkocji, to co daje, to jest masło pokrojone w kostce. To jest bardzo popularne, się nazywa apple pie. To ciastko i w środku są jabłka. No, różnie są robione te jabłka. Natomiast jabłka to jest jedna rzecz, ale to ciasto musi być takie chrupiące, miękkie zarazem, ale chrupiące. Trudno, żeby było miękkie, ale chrupiące, żeby nie było za twarde, delikatne, no i smaczne. To nie zawsze wychodzi naszym tutaj cukiernikom w Szkocji. Zazwyczaj jest takie grube. No, czasami jest też bardzo dobre. To zależy, gdzie się kupi. Jeżeli jest dobra cukiernia, to jest dobre. Ale tak jak mówiłem, no ciężko mi było tak się przestawić na to, że to te ciastka, to nie tylko to, to są przeróżne takie wypieki, tutaj też bardzo popularne, również z mięsem, z różnymi owocami. Ach, ale ja się rozgadałem, a nie powiedziałem, co trzeba robić, a to jest ważne. Trzeba to ręka, tylko samymi palcami, nie całymi dłońmi, żeby to nie roztopić to masło. Trzeba doprowadzić do tego, tak porozgniatać, żeby wyglądało jak bułka tarta. I zobaczcie, dokładnie tak wygląda. Zmieniło kolor na żółty. Masło nie jest roztopione, ale się tak zmieszało z tą mąką i teraz dodajemy pozostałe składniki, czyli dodajemy jajko i dodajemy wodę, 2 łyżki wody. No i jeszcze ekstrakt z wanilii, to też dodaje smaku.
Można dodać pastę z wanilii, można dodać prawdziwą wanilię, no to już, chociaż ta wanilia mi się wydaje, że to już troszkę przesada, to już ona jest bardzo droga, takie te fasolki z wanilii, te strąki wanilii. A ekstrakt czy pasta, no super tutaj działają dobrze. Jedna łyżeczka, nie za dużo, bo nie chcemy mieć bardzo waniliowego. 2 łyżki wody. No i teraz tak, w zależności od tego, jaka mąka różnie wchłania wodę, jeżeli ciasto będzie za miękkie, trzeba dodać trochę mąki, jeżeli będzie za twarde, takie twarde, ono musi być takie miękkie, ale nie takie rozłażące się w dłoniach. Zobaczcie, no ma być właśnie takie. Później się będzie bardzo ładnie formować. No i efekt naprawdę rewelacja. Już jestem, to jest drugi dzień, to na drugi dzień robię to wideo teraz, składam. No i jak się dorwałem do tych ciastek na drugi dzień, no nawet chyba lepsze jak na pierwszy dzień. Chociaż no nie wiem, czy lepsze, przynajmniej tak samo dobre. Już są takie troszkę mniej chrupiące, ale ciągle przepyszne. W środku, zaraz pokażę, jak zrobić te jabłka, żeby one były raz, że miękkie, ale żeby też się nie rozpadały, żeby miał taki smak. Te jabłka będziemy podsmażać. Tutaj jajko dałem takie rozczepane, żeby po prostu się ładnie wymieszało i nie ugniatamy tego ciasta. Tylko tyle, żeby wszystko razem połączyć, zrobić taką kulkę i do lodówki na jakieś pół godziny. Nie chcemy, żeby nam się tutaj gluten uformował. Po prostu ma być to ciasto później takie chrupiące, a nie takie ciągnące się. Do lodówki na pół godziny, na godzinę. Ja zrobiłem po 2 godzinach, bo robię w międzyczasie jeszcze co innego. Jabłka. Jakie jabłka? Jabłka oczywiście obieramy, kroimy w kostkę. Takie, jakie lubicie. No ja użyłem tutaj dwóch odmian. Jeden to jest Pink Lady, a drugi to jest Gala. Pół na pół. Razem wyszło 800 gramów już gotowych kostek. No i to mniej więcej tak właśnie wychodzi na te ciastka. Tyle powinno wyjść. 75 gramów cukru. Cukier używam trzcinowy, może być zwykły jak najbardziej. Jaki lubicie. Dlaczego trzcinowy używam? Bo taki mam. Ten biały mi się skończył, ale chyba nawet lepszy smak będzie. Dodaję taki smak, jeżeli ktoś lubi.
I za chwilkę będziemy te jabłka smażyć, ale jeszcze tutaj dodam taką kopiastą łyżeczkę cynamonu. I teraz też w zależności jak lubicie, można dodać więcej, można dodać mniej. Jak nie wiecie, to dodajcie dokładnie tyle samo, bo efekt jest naprawdę, naprawdę super. Mój syn jak pierwszy raz spróbował, no to był zaskoczony. Mówi, że tego się nie spodziewał. Ja mówię, no czego się spodziewałeś? No, że te jabłka w środku będą takie twarde i kwaśne. No i niestety tak zazwyczaj jest serwowane, tak na szybko, a i tak idą, i tak tutaj jest to, i tak są pożerane te ciastka. Patelnia jest gorąca. Oczywiście trzeba uważać, żeby to masło nie spalić, nie może być za gorące. Nie chcemy, żeby nam się zbrązowiało to masło. Ale to, co teraz chcemy, to chcemy, żeby nam się te jabłka tak skarmelizowały, tak podpiekły, żeby właśnie dodać tego smaku. Za chwilę dodam cukru. Ten cukier też się skarmelizuje, połączy się z tymi jabłkami, no to będzie rewelacja. Tutaj tak chwalę bardzo, ale są naprawdę dobre. Jak coś niedobre, to nie chwalę. Znaczy, jak coś niedobre, to nie wrzucam na wideo, ale jak coś nie jest takie super, no to aż tak nie chwalę. Oczywiście wszystko z gustami się nie dyskutuje. Jak ktoś tego nie lubi, no to nie będzie dobre. Ale jak ktoś lubi tego typu wypieki, no to bardzo polecam. Jak lubicie szarlotkę, no to to jest, nie wiem czy lepsze, a troszkę inne, ale też rewelacja. I smażymy. To mi zajęło smażenie jakieś 5 minut. Ja to oczywiście poucinałem wszystko. Zobaczcie. Trochę soku puściły, ale nie za dużo. W środku są jeszcze takie delikatnie, delikatnie takie twardawe. Jeżeli takie lubicie, zostawcie. Ja lubię, żeby one były miękkie, nie takie, żeby się rozpadały. Ale zobaczcie, jak one wyglądają na... Zobaczcie, jaki kolor mają ładny. Są po prostu przepyszne. Właśnie spróbowałem jedno. I jeżeli chcecie, żeby tak troszkę były chrupiące, można teraz już zostawić. Ja jeszcze podleję trochę wodą i zostawię i przykryję, tak żeby mi się prawie ugotowały. Nie całkowicie, bo one jeszcze się będą robić w tych ciastkach, ale tak, żeby się nie rozpadły, żeby się tam nie zrobił dżem w środku. Ale jeżeli tak obsmażymy w środku, przepraszam, obsmażymy na zewnątrz, to tak ochroni temu, żeby nam się rozpadły później te jabłka.
Tutaj polecam właśnie nie przyspieszać, polecam, żeby robić to tak dokładnie jak w przepisie, bo efekt, no jest duża różnica pomiędzy coś dobrym, a takim rewelacyjnym, takim przepysznym. Ja to się przyznam, że no oczywiście to nie jest mój przepis, nie wymyśliłem apple pie, tylko różne książki, mam w książkach kilka patrzyłem, mam kursy wideo, też patrzyłem kilka i można powiedzieć, że połączyłem kilka różnych. Troszkę uprościłem, no i wyszło rewelacja. No i zobaczcie. Tutaj pod tym przykryciem, ja wiem ile było, może 3 minuty. A zobaczcie, jakie one są takie ładnie przysmażone. Tak trochę z tą kamerą. O, zobaczcie. No i tak po 2 godzinach mniej więcej ciasto jest, znaczy ciasto będzie już gotowe po jakiejś pół godzinie, ale ja robię po 2 godzinach, ciasto jest gotowe, no i teraz je trzeba rozwałkować. Trzeba je rozwałkować dosyć cienko, bo nie chcemy, żeby była taka gruba ta skorupka. Tutaj mąka jest naszym przyjacielem, bo się będzie przyklejać. No i najpierw to tak porozbijam, dlatego że jest twarde. No, ciężko było teraz rozwałkować, bo to z 2 godziny już trzymałem w lodówce. A właśnie podczas takie rozbijanie ono trochę mięknie, no i się tak ładnie też rozwałkowuje. O, zobaczcie. I za chwilę będę wałkować. Ciasto musi być takie właśnie twarde, no bo inaczej się zacznie kleić i to nic z tego nie wyjdzie. Nie będzie można zrobić takiego cienkiego, ładnego. Do tego potrzebna jest blaszka na muffinki, na 12 muffinków czy muffinek, czyli takich babeczek. Ja oczywiście tutaj wideo poucinam, żebyście nie oglądali, jak wałkuję ciasto cały czas. Blachę smaruję masłem, co mi da dwie rzeczy. Raz, że się nie będzie kleić za bardzo, chociaż ona i tak jest taka nie klejąca się. A dwa, że będzie taka kolor doda, ładnie się przypiecze. Mój kot trochę hałasuje.
I tutaj mam dwie wielkości. No, trzeba sobie dobrać taką wielkość. Jedna wielkość właśnie, żeby włożyć to, żeby wypełnić te miejsca o, w ten sposób. Nie musi to być idealnie dobrane, ale im lepiej, im bardziej dobrane, tym lepiej. No właśnie, troszkę muszę przyciągnąć, porozciągać znaczy się. To nie jest takie typowe kruche ciasto. Ono jest tak delikatnie elastyczne. Także polecam właśnie zrobić z tego przepisu, nie ze swojego. Zresztą zawsze polecam, żeby robić z przepisu. Ja przynajmniej, jak robię z czegoś nowego, nawet jak mi się wydaje, że to tak nie, że ja umiem lepiej, no to od razu się poprawiam, mówię nie, bo jak będę robił po swojemu, to zawsze będę robił po swojemu, nic się nowego nie nauczę. A zazwyczaj jest tak, że to, co mi się wydaje, że nie bardzo jest dobrze, że wychodzi po prostu albo inaczej, albo lepiej. Więc polecam, żeby robić dokładnie tak, jak tutaj pokazuję. Za pierwszym razem, a później już sobie można zmieniać. Tak, żeby było widać, żebyście zobaczyli, jaki efekt powinien być, a później można pod siebie już zmieniać przepis. No tak jak mówiłem, ze smakami się nie dyskutuje, jak ktoś woli tak, może robić tak, czy też inaczej. I teraz tak, to już te jabłka wystygły, no bo też nie chcemy, żeby nam się to masło tutaj w środku topiło, teraz przynajmniej. I wypełniamy. Oczywiście można było wszystkie od razu wypełnić, ale tak nie byłem za bardzo pewien, czy dobrze dobrałem ilość jabłek, czy to nie trzeba więcej, czy mi wystarczy. Ale okazało się, że idealnie. I na górze mam teraz to mniejsze to kółko i będziemy tak właśnie zakładać. Tak, żeby nam się ładnie to zrobiło. Można na różne sposoby. Tutaj można już po swojemu. Ja tu nie jestem mistrzem w robieniu tych ciastek, żeby wyszły najpiękniejsze na świecie, ale mają swój urok, takie trochę nieregularne.
I też nie będę pokazywał wszystkie, jak zaklejam, bo wszystkie zaklejam tak samo. Zaraz poucinam ten film. No zobaczcie, no ważne jest właśnie, żeby to było cienkie, a później efekt jest rewelacyjny. Tak pozakładam. I jakąś łyżką, czy też ja mam taką silikonową, bo też nie chcę sobie porysować tej blaszki. Takie zrobię nacięcia, może nie nacięcia, ale taki wzorek, żeby to ładnie wyglądało. To też nie jest jakby niezbędne. O. I ostatnie. Idealnie właśnie wymierzyłem ilość ciastek i ilość ciasta i ilość jabłek. I za chwilę będziemy nakłuwać. No ja to przyznam się, że za mało nakłułem, bo to jeszcze i tak zarośnie później. To trzeba tak kilka razy widelcem nakłuć, bo inaczej popękają. Co jakby nie zmieni smaku. O, a zanim nakłuję, to właśnie trzeba posmarować jajkiem, całym jajkiem roztrzepanym, żeby kolor był piękny. No bo inaczej całkiem, jak podacie takie blade, chociaż będą pewnie dobre tak samo, ale jak wyjdą z pieca takie blade, a inaczej jak takie świecące, przepiękne, z przepięknym kolorem, takie brązowe, no to nawet smakują inaczej, jak są ładne. No i ponakłuwam widelcem, co zrobiłem za mało. Tak z trzy takie dziurki trzeba zrobić. Posypuję cukrem. Piekarnik już jest nagrzany do temperatury 200 stopni, góra-dół. Jak macie dmuchawę, to jakieś 190 stopni. Cukier nie jest jakby niezbędny, ale też dodaje smaku, bo tam nie było aż tak dużo tego cukru w tym cieście. I zobaczcie, wyglądają przepięknie, popękały mi, nie szkodzi. W środku, zobaczcie, tutaj nie puściły soku. To czas, żeby spróbować. No przepięknie wyglądają. A najważniejsze, jak smakują.
Po prostu przepyszne. Lepszych takich ciastek nie jadłem z jabłkami. U nas w domu się tego nie robiło. Tutaj w Szkocji są bardzo popularne. Jadłem różne, ale to jest po prostu rewelacja. Także dziękuję za oglądanie i zapraszam do subskrypcji.